Estonia tymczasowo zamknęła przejście graniczne z Rosją po niepokojącej sytuacji. Estońscy strażnicy zaobserwowali uzbrojonych mężczyzn poruszających się wzdłuż pasa granicznego. Media i służby nieoficjalnie podejrzewają, że to tak zwane zielone ludziki Putina. W Saatse, w południowo-wschodniej części kraju, estońska policja i straż graniczna zdecydowały o natychmiastowym zamknięciu drogi. Wcześniej służby informowały o zwiększonej aktywności po rosyjskiej stronie granicy. Decyzję podjęto, ponieważ sytuację uznano za potencjalnie niebezpieczną. W sieci pojawiło się nagranie pokazujące uzbrojone grupy, które z pewnością nie są zwykłymi funkcjonariuszami Straży Granicznej. Bardziej przypominają słynne zielone ludziki, czyli formacje militarne bez widocznych dystynkcji. To właśnie one brały udział w zajęciu Krymu w dwa tysiące czternastym roku. Estońscy funkcjonariusze przekazali, nasze patrole obserwowały zwiększoną aktywność po stronie rosyjskiej w rejonie Saatse. Widzieliśmy różne uzbrojone grupy poruszające się wzdłuż granicy i w jej bezpośrednim sąsiedztwie. Zaniepokojenie ogarnęło również lokalnych mieszkańców. Estonia natychmiast zażądała od Rosji wyjaśnienia incydentu. Moskwa jak zwykle twierdzi, że po ich stronie nie dzieje się nic nadzwyczajnego i że są to zwykłe działania rutynowe. Analitycy wojskowi podkreślają, że ta obecność na granicy idealnie wpisuje się w szerszy schemat działań Rosji wobec państw bałtyckich, które są sojusznikami NATO. Ostatnio notowano powtarzające się naruszenia przestrzeni powietrznej i zakłócania sygnału G P S. Incydenty te są postrzegane jako elementy długoterminowej strategii destabilizacji regionu. Ukraińska komentatorka Maria Drucka podsumowała sytuację na platformie X. Najpierw drony, potem myśliwce. Teraz uzbrojone rosyjskie zielone ludziki po prostu spacerują wzdłuż granicy. Więcej informacji i powiązanych materiałów znajdziecie Państwo na natemat kropka p l i w naszych innych filmach.